Cześć! Opowiemy Wam dzisiaj, jak przekonać ekspertów do publikowania na LinkedInie.
Jesteśmy z firmy Masterlease. Na co dzień zajmujemy się samochodami, ich wynajmem, obsługą, serwisowaniem. Naszym klientom towarzyszymy najczęściej w drodze i dziś również zabierzemy Was w taką drogę, opowiadając o naszym use case'ie.
Tak. Nasz program ambasadorski rozpoczął się od tego, żeby przed wyruszeniem w tę podróż określić sobie jasno cel. Wiele firm jako główny cel programów ambasadorskich określa ten employer brandingowy. Budowanie marki pracodawcy, skłanianie innych do tego, żeby aplikowali do firmy oraz budowanie poczucia ambasadora u pracownika. Inni budują sieć kontaktów, próbują sprzedać swoje produkty. My zdecydowaliśmy, że chcemy przypomnieć, a niektórych zaznajomić z Masterlease jako firmą, która zajmuje się samochodami oraz firmą, która musi edukować troszeczkę swoich klientów, partnerów biznesowych na temat produktu, którym jest wynajem długoterminowy, nie do końca tak dobrze znany wszystkim przedsiębiorcom i osobom, które prowadzą własne działalności gospodarcze, ponieważ to oni są naszymi głównymi odbiorcami. Mieliśmy jasno określony cel, więc mogliśmy ruszać w drogę.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Zaczęliśmy się zastanawiać, kto tak naprawdę powinien być ambasadorem naszej firmy. Prezes, dyrektorzy, może eksperci z wieloletnim stażem? Zaczęliśmy jednak trochę od drugiej strony. Ponieważ szukaliśmy grupy ambasadorów na konkretny portal LinkedIn, zaczęliśmy od tego, kto w ogóle ma tam profil, kto jest tam aktywny, kto publikuje. Z takimi ludźmi się skontaktowaliśmy i powiedzieliśmy o pewnej idei programu. Udało się nam zebrać grupę trzydziestu osób. To, co mnie bardzo cieszy, z bardzo różnych działów i z bardzo różnym doświadczeniem. Byli tam wieloletni eksperci, jak i młody narybek. Byli tam ludzie z pierwszej linii frontu, z działu handlowego, jak i z głębokiego back-office'u. To zaskutkowało bardzo fajną grupą, społecznością, o której powiemy później.
Tak, mieliśmy już ekipę, I musieliśmy zachęcić ich do tego, żeby pojechali z nami w tą podróż, przedstawić im plan tej wycieczki, niejako jak folder reklamowy, żeby wiedzieli, jakie punkty ich czekają i co mogą, co mogą z tego programu wynieść, jakie będą dla nich korzyści z udziału w tym projekcie. Na tym etapie przeszkoli, przeszkoliliśmy naszych ambasadorów, pokazaliśmy im z pomocą eksperta zewnętrznego także, jak można prowadzić swój profil, jak można być aktywnym, budując własną markę, a przy okazji wspierając swojego pracodawcę oraz budując sieć relacji z partnerami biznesowymi.
Mieliśmy już grupę, mieliśmy już doświadczenie, że warto, czas przygotować się do takiej podróży. Lista, checklista, coś, co pozwoli nam pójść dalej. I zaczęliśmy tu od podstawy, od podstaw. Przejrzeliśmy profile naszych ambasadorów, dostarczyliśmy im odpowiednie automatyzowane tło, zadbaliśmy o ich linki, o odpowiednie bio, stworzyliśmy pewną prezentację A B C ambasadora, aby móc ruszyć dalej.
Tak. I w tym momencie my, jako prowadzący ten projekt, ponieważ akurat w naszej firmie projekt ten był wdrażany przez dział marketingu, zastanawialiśmy się, czy wyruszyć w tę podróż sami, czy jednak skorzystać z przewodnika. Kogoś, kto już był w tym miejscu, kto wie, co warto zobaczyć, jakie elementy wycieczki będą tymi, które zachęcą wszystkich do udziału w niej, ale także które punkty omijać, ponieważ mogą wprowadzić nas na minę. I tym przewodnikiem akurat stała się firma Sharebee. Po kilku rozmowach wiedzieliśmy, że ich wizja prowadzenia takich programów i doświadczenie to będzie to wsparcie, które może nam pomóc sprawić, że nasz projekt będzie taki, jaki sobie go wyobrażaliśmy i że ten cel, który postawiliśmy sobie na początku, jest możliwy do osiągnięcia.
Gotowi na podróż, ogłosiliśmy datę i miejsce zbiórki. Na początku roku, bo nasz program jest bardzo młody, zebraliśmy grupę ambasadorów i powiedzieliśmy tak, teraz ruszamy. Mamy dla Was narzędzie, mamy dla Was zadania i bardzo szybko utworzyliśmy pewną społeczność. Bardzo mnie cieszy to, że nasi ambasadorzy poczuli wspólne zadanie, zaczęli się wspierać i wyruszyli w tą podróż razem.
Pracując w branży samochodowej wiemy, że nawet po starcie za chwileczkę można złapać gumę. Dlatego wiedzieliśmy, że musimy na pokład zabrać narzędzia oraz zapewnić serwis.
I to dla naszych ambasadorów było zapewnieniem, że będą czuli się w tym programie bezpiecznie. Czyli z jednej strony dostarczyliśmy im platformę, na której każdy z nich może weryfikować swoje statystyki, sprawdzać, które treści są tymi, które interesują jego odbiorcy oraz jak wygląda jego miejsce w rankingu, o którym za chwileczkę. Natomiast to, co najważniejsze, dostarczyliśmy całą gamę inspiracji i treści, które mogą być na początku podróży dla tych ambasadorów bardzo istotnym punktem uruchamiającym ich aktywność, ponieważ wiele osób ma pewien lęk przed publikacją i takie gotowe treści i inspiracje to jest właśnie to, co jest w stanie przekonać ich do tego, że publikowanie nie musi być wcale trudne.
I na tym nam zależało. Jeśli są gotowe treści i dla Ciebie jedynym zadaniem jest zastanowić się, czy ona Ci odpowiada i opublikować, to zauważyliśmy, że nasz program ruszył z miejsca. Ambasadorzy wcisnęli gaz do dechy. Tylko w ciągu jednego kwartału trzydziestu ambasadorów opublikowało blisko trzysta publikacji. Inne liczby są względne. Dla nas, jako opiekunów tego projektu, to bardzo dobre wyniki. Kontentowo zaczęliśmy publikować o rzeczach nam najbliższych. Oczywiście komentujemy branżę motoryzacyjną, nowości, ale nie zapominamy o naszym produkcie. Wynajem długoterminowy samochodów to bardzo wdzięczny temat do komunikacji. To fajny produkt, który, o którym się dobrze opowiada. Oczywiście nasze specjalistki z działu back-office'u dzielą się pewnymi poradami dla klientów o elementach naszego procesu czy pewnych formalnościach. Nie boimy się trudnych tematów. Są wśród nas entuzjaści samochodów elektrycznych, a ten temat bardzo grzeje w social mediach. Oczywiście dzielimy się newsami z firmy, takimi oficjalnymi, jak i bardziej employerowymi z życia pracowników. To wszystko, ten miks podlany jest pewną pasją, pasją do motoryzacji i eksperci poczuli, że mogą teraz powiedzieć trochę więcej od siebie. To, co nas zaskoczyło i bardzo szybko zyskuje na znaczeniu, to publikowanie o treści własnych. Sharebee gotowe treści to jedno, natomiast wejście w świat LinkedIna, społeczność, o której mówiłem wcześniej, wsparcie i pewna y, chęć pokazania się w nowej odsłonie spowodowało, że nasi ambasadorzy zaczęli publikować treści własne. Dziś niemal połowa postów naszych ambasadorów to ich własne pomysły. Dlatego co dalej i jak dalej będzie się rozwijał ten pro-, projekt, zaczyna zależeć głównie od nich. Więc jest to projekt dla pracowników i oni czują, że mają na niego wpływ.
I jak w każdej wycieczce przychodzi zawsze ten punkt odpoczynku, czyli pytanie, czy daleko jeszcze? Tak, takie punkty na zatrzymanie, na oddech, na nabranie sił także zaplanowaliśmy na samym początku. Po kwartale robimy podsumowanie. Dzielimy się wynikami, nagradzamy najbardziej efektywnych ambasadorów oraz tych, którzy z jakiegoś powodu nas zaskoczyli. Zrobili coś, czego się nie spodziewaliśmy, osiągnęli jakiś wynik, który był dla nas wszystkich wynikiem, który możemy podziwiać, albo treścią, która staje się dla nas inspiracją. Takie punkty dają nam także przestrzeń do tego, żeby szczerze porozmawiać z ambasadorami o tym, co ich w tym programie boli, czego im brakuje, a co najbardziej ich inspiruje i cieszy. To daje nam paliwo do tego, żeby ruszyć w kolejny etap podróży. Ale co ważne, takie zatrzymanie się na chwilę jest także momentem na szczerą rozmowę o tym, czy wszyscy chcą dalej brać udział w tym programie. Dlatego, że zdarzały się oczywiście przypadki, kiedy ktoś nie poczuł tej weny i jednak nie uruchomił swoich pokładów kreatywności, tudzież dzielenia się swoją ekspercką wiedzą. Najzwyczajniej w świecie może nie miał czasu. Dlatego y, rozmawiamy o tym, czy ten program to jest na pewno program, w którym chce dalej brać udział, czy być może jest to chwil, chwilowe, ale jednak jeśli nie ma ochoty iść dalej razem z nami, to dajemy tę przestrzeń, żeby w tym momencie wysiąść. I to miejsce to jest właśnie ten punkt, który nas cieszy jak najbardziej, czyli bardzo dużo osób, które zgłasza się natychmiast i mówi: tak, chcemy dołączyć.
Macie wolne miejsca?
Dokładnie tak. Czyli inne osoby, które nie brały udziału na samym początku w programie, zgłaszają się już do nas same. Pytają się o to, co należy zrobić, żeby do programu dołączyć. Pytają się, w jaki sposób ja mogę także uczestniczyć w projekcie albo samodzielnie publikować na LinkedInie takie treści, jakie publikują inni. Ten projekt bardzo motywuje i bardzo integruje. I myślę, że to jest dodatkowy bonus, który jest dla nas wszystkich takim dowodem na to, że to po prostu działa.
Społeczność jest ważna, integracja jest bardzo ważna, ale nic nie podsyca programu tak jak rywalizacja, grywalizacja. I tu również skorzystaliśmy z narzędzia. Sharebee daje świetne e, możliwości, jeśli chodzi o stymulowanie ruchu i motywowanie ambasadorów do działań. Właśnie poprzez takie grywalizacyjne elementy, czyli e, zbieranie punktów za każdą publikację, więcej punktów za publikację własną. Zbierasz zasięg, zyskujesz punkty, zyskujesz grono znajomych, również w rankingach lądujesz wyżej. Po pierwszym kwartale Znowu zaskoczyliśmy się, że bardzo różnorodne elementy, różni ambasadorzy specjalizują się niejako, zyskują punkty w różnych elementach. Ktoś zyskał najwięcej znajomych, kogo, ktoś napisał jeden, ale tak dobry artykuł, że został udostępniony przez największe media. Ktoś inny, jak Bartek, nasz lider, publikuje wyłącznie własne testy samochodów. Postawił na własny content, na własną markę osobistą, ale cały czas podkreśla, z jakiej jest branży i z jakiej firmy. Te elementy grywalizacyjne działają, bo już obserwując wyniki drugiego kwartału, widzę, że podium będzie troszkę inne.
Tak, ale oczywiście jesteśmy w biznesie, zawsze musimy sprawdzić, ile ta wycieczka nas kosztuje. Zarówno nas jako organizatorów, jak i uczestników. I w... myśleliśmy o tym już na samym początku, kiedy wiedzieliśmy, że musimy zapłacić za narzędzia, musimy zainwestować w to czas nasz jako prowadzących, ale także czas pracowników oraz oczywiście jakiś budżet na te nagrody, o których mówił przed chwileczką Rafał. Natomiast każdy przystępujący do tego programu prędzej czy później zadaje pytanie, a co ja z tego będę miał? I bardzo jest istotne, żeby ambasadorom przedstawić te korzyści, które wyniosą z tego programu już na samym starcie, ponieważ to nie tylko budowanie marki własnej, to także możliwość budowania relacji, to także budowanie sieci kontaktów, które są bardzo istotne w biznesie, czyli tak naprawdę my jako firma pro-, prosimy naszych ambasadorów o to, żeby poświęcili swój czas, który jest ich kontrybucją do tego całego projektu, ale wiemy i oni także, co zyskają z tego w zamian.
Patrząc na prezentację, którą przygotowaliśmy, praktycznie jesteśmy u celu. O celach mówiła na początku Irena. W takich projektach wydaje się jednak, że są to jedynie etapy i to, co nas najbardziej cieszy, to właśnie oceny, opinie ambasadorów, którzy piszą super, co dalej? Jesteśmy przeddzień tak naprawdę, zaraz będziemy podsumowywać drugi kwartał i zaplanowaliśmy takie warsztaty kontentowe. Chcemy wyraźnie podkreślić ambasadorom, że to również od nich zależy, co i o czym będziemy dalej publikować. Koniec etapu to nie jest koniec przygody, to nie jest koniec wycieczki, to jest raczej koniec odcinka specjalnego, a w kolejnym będziemy pewnie jeszcze bardziej przyspieszać, czego życzę i Wam, jeśli podobne programy będziecie wdrażać w swoich firmach.
Dokładnie tak, czyli kolejny etap i kolejna porcja wiedzy. To jest właśnie to, czym sprawiamy, czym chcemy sprawiać, że nasi ambasadorzy są jeszcze bardziej aktywni, czyli rozmawiamy z nimi o tym, jakiego typu treści możemy ich, im przygotowywać jako inspirację, jakie tematy są tymi tematami, o które pytają ich klienci, partnerzy biznesowi, czyli dokładnie te, które mogą być najbardziej interesujące dla odbiorców ich treści. O tym będziemy rozmawiać podczas najbliższych warsztatów w czerwcu, ale także będziemy wyposażać naszych ambasadorów w kolejne narzędzia, właśnie po to, żeby ich publikacje w przyszłości były jeszcze bardziej atrakcyjne. Będziemy rozmawiać o tym, jak uatrakcyjnić je graficznie na przykład, tak? Czyli te wszystkie korzyści, które wszyscy z tego programu wynosimy, to jest właśnie to paliwo, dzięki któremu możemy jechać dalej i dzięki któremu nasi ambasadorzy są tak bardzo aktywni i chcą być w tym programie, inspirują się nawzajem, pomagają sobie nawzajem, ale także tworzą autorskie treści, co jest dla nas, jak, jak również dla odbiorców, pewnie największą wartością dla tego programu.
Dokładnie. Zostaliśmy tu poproszeni o przedstawienie naszego use case'u. Przedstawiliśmy Wam pewną drogę, ale to absolutnie nie jest recepta. Jeśli miałbym jedną rzecz radzić, to słuchajcie Waszych ekspertów. W pracownikach, wśród pracowników jest ogromna wiedza, którą marketing, komunikacja może wykorzystać na zewnątrz i działa to dużo lepiej niż taki twardy, klasyczny P R.
A każdy z nas, uczestników tego programu, ma bardzo dobrą zabawę przy okazji budowania własnej marki osobistej. Dziękujemy.
Dzięki.